Nie żyje Witold Odrobina. Dziennikarz pracował w R M F F M i T V N. Nie żyje dziennikarz Witold Odrobina. Miał pięćdziesiąt lat. Nie żyje Witold Odrobina, poinformował press kropka p l. Popularny dziennikarz radiowy i telewizyjny miał pięćdziesiąt lat. Wybitny i niepowtarzalny głos. Press kropka p l cytuje opinię Tadeusza Sołtysa, dyrektora programowego R M F F M i wiceprezesa R M F. Informacje o śmierci Witolda Odrobiny wcześniej podali na Facebooku koledzy dziennikarza z radia R M F F M, Marek Balawajder i Marek Rusinek. Później potwierdziła ją także Edyta Kubalska, producentka raportu Turbo w T V N Turbo. Witold Odrobina, najpierw R M F, potem T V N. Witold Odrobina był przez wiele lat związany z R M F F M, prowadził w radiu wiele audycji między innymi Szewski Kwadrans czy Osadę Wirakocza. Po odejściu z R M F F M Marcina Wrony prowadził razem z Marcinem Jędrychem J W dwadzieścia trzy. Odrobina występował też w radionoweli Apteka Marzenie, był współprowadzącym satyrycznej audycji weekendowej pod tytułem Wiódł ślepy kulawego, w której razem z Jerzym Skoczylasem komentował wydarzenia minionego tygodnia, a w czasie ferii zimowych pracował przy Olimpiadzie F M. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym rok Odrobina został sieciowym reporterem R M F F M. Nadawał z Krakowa oraz innych zakątków Polski. Był członkiem specjalnej kapituły, która pierwszego maja dwa tysiące szóstego rok proklamowała na warszawskim placu Defilad cztery R P oraz współautorem słynnych prowokacji, takich jak Prostowanie Krzywej Wieży w Toruniu, Luksusowy Przystanek w Rzeszowie czy Koncert Ciszy w opolskim Amfiteatrze. Brał również udział w nietypowych akcjach, na przykład porywanie autobusów z pasażerami i zabieranie ich do sklepu na darmowe świąteczne zakupy między innymi w Łodzi i Bielsku Białej oraz relacjonował rajd New Zealand. Z powietrza, latając helikopterem R M F F M, dawał relacje z najważniejszych wydarzeń, takich jak powodzi stulecia w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym rok, a także licznych akcji drogowych czy imprez organizowanych przez R M F F M, Inwazji Mocy, koncertowego lata, Wyścigu Spokoju. Po odejściu z R M F F M w dwa tysiące szóstym roku pracował w Antyradiu, gdzie współprowadził poranny program Kuranty, audycję Antyradio Machina oraz był gospodarzem autorskiego programu Wito Pyto. Od kwietnia dwa tysiące siódmego rok na antenie T V cztery prowadził program Czułe Dranie, a od października dwa tysiące siódmego rok był reporterem programu T V N Studio Złote Tarasy. Z Antyradia odszedł w maju dwa tysiące ósmego rok i przeszedł do Polskiego Radia Euro, gdzie do maja dwa tysiące dziewiątego rok był gospodarzem porannej audycji Po bandzie. Współpracował z kanałem Discovery Historia oraz na antenie T V N Warszawa prowadził autorski program Odrobina Miasta.
Od listopada dwa tysiące trzynastego prowadził w dni powszednie program Odrobina Krakowa w radiu K R K F M. W tymże radiu pełnił także funkcję zastępcy redaktora naczelnego. Odrobina prowadził też telewizyjny cykl Odrobina Polski, który można było oglądać na antenie T V N Turbo. Ostatnio był reporterem magazynu Raport w T V N Turbo.